Ej, słuchajcie, bo tak żarty żartami, nie? Ale to się zaczyna robić poważne, kurwa, jak najbogatsi ludzie na świecie zaczynają twierdzić, że w Forcie Knox może wcale nie być pięciu tysięcy ton złota, tylko znacznie, znacznie mniej. I tylko na tym, że ludzie wierzą, że ono się tam znajduje, yy, oparty jest bardzo duży rynek, prawda? Papierów na złocie, mówiąc najprościej, E T F-ów, tak? Ja bardzo dawno temu, nie wiem, z piętnaście lat temu na forum Prawda dwa Info widziałem już taki wątek poświęcony temu, że wszystko, co leży w Forcie Knox, to jest tak naprawdę, nie wiem, ołów przemalowany czy pomalowany na złoto, czy tam ewentualnie pokryty cienką warstwą złota, ale każdy poważniejszy audyt, krótko mówiąc, spektrometrem czy inną metodą, prawda, współcześnie stosowaną, wykazałby, że całe to złoto jest już dawno w Chinach albo gdziekolwiek indziej i to nie jest, to nie jest dobry sygnał. No jaki to może mieć wpływ? Jeżeli by się to potwierdziło, oczywiście wy sobie sami sprawdźcie, czy to, czy to prawda, czy to nie żarty Elona. Elon wielokrotnie żartował sobie z różnych rzeczy, ale gdyby się to potwierdziło, no to to jest chyba dobry moment, żeby wejść sobie na jedną ze stronek, kurwa, czy znaleźć tego youtubera, który mówi, gdzie w Polsce dobrze jest kupić, w sensie dobre spready są i niskie premie na złocie, żeby je nabyć fizycznie, kurwa, zamówić na paczkomat. Przypominam, że do chyba sześćdziesięciu tysięcy złotych zakup jest nierejestrowany, to znaczy nie musicie pokazywać dowodu osobistego przy zakupie i możecie wpisać imię, nazwisko Miś Kolargol, kurwa, czy inne nazwisko, bo w momencie, gdyby doszło do konfiskaty przymusowej, takiej jak w trzydziestym chyba ósmym roku, to lepiej jest nie podawać tych danych, nie? No i kurwa, ja zarobiłem sami wiecie ile, a tu chyba jest dalszy potencjał, no ciekaw jestem, także niech mi ktoś powie, jak mu poszło, nie?